Siemaneczko wszystkim, z tej strony Papaja siedem i mi wywaliło właśnie ekran. Niesamowite. Dobra, naprawione. I dzisiaj właśnie powiem o już zakończeniu bitwy Volantis. Kamień milowy został ukończony. To już koniec. Nie osiągnęliśmy tego niestety. Tego też. Tego też. <laughs> Ale tutaj osiągnąłem. Tutaj osiągnęliśmy i jeszcze tam do samego początku praktycznie jest ukończone wszystko. Więc troszkę klejnotów się zdobyło. O, prywatne, ok, to nie będę sprawdzał. Mamy tutaj inwazję zombie, musztrę Conana, poszukiwacz skarbów, wojnę zimową, e, Spottiego i obfite prezenty za legowanie i tak naprawdę tyle z tego. Z takich fajnych wydarzeń. <laughs> Za dokładnie jeden dzień, dziesięć, jedenaście godzin się skończy sezon. Tak naprawdę w sumie już się skończył, bo teraz zostało tak naprawdę przeliczanie nagród całych. Etap rywalizacji był do wczoraj, a dzisiaj już mamy etap rozliczania. No i dwa dni tak naprawdę zostały. No, ozdoby, nagrody, chwały. I za niedługo, w sumie za dwa dni, jak się zamknie już yy, sezon, to nagram kolejny odcinek. Na razie nie powiem, o co chodzi, bo tutaj mamy prywatną konwersację z ludźmi, grupową. Odnośnie innej sprawy, ale to dowiecie się dopiero za dwa dni, co to, o co chodzi. A teraz właśnie robię sobie Conana. Trzeba tam zrobić. Ale cóż. Jeszcze tutaj. Tutaj sobie przyciszę, bo mi trochę za głośno wielka chodzi. Ja tak sobie zrobimy. O. Git. No i co? No i teraz właśnie musimy sobie zmniejszyć zasoby. W sumie znaczy, nie wiem jak kamień zużyć, bo mięso i wodę się szybko zużywa. E, tutaj mam zdobyte. Mam zdobyte, no. Tutaj na razie nic nie kupuję, bo... O, to w sumie kupię, to jest jedyne spoko. Dobra. <laughs> To jest najbardziej spoko. I to.
Tak to na razie nic nie robimy. O, ja się go spytam, Hulka, czy da mi zdobyć punkty, bo śmie- dobre jest to, no, atakują mnie śmiecie. <laughs> Hehe, żartuję, lubię swoich sojuszników. Ale mm, jak się wygrywa, czyli na przykład plus trzy, jest tak, plus dwadzieścia, plus czterdzieści i plus sześćdziesiąt. dwadzieścia, dwadzieścia, czterdzieści, a, jeszcze jest pięćdziesiąt. To jest tak, dwadzieścia, dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Taka jest właśnie kolejność. I za plus sześćdziesiąt wiadomo najwięcej punktów. Jak ja zdobywam sześćdziesiąt, oni tracą dwadzieścia. Ja zdobywam dwadzieścia, oni tracą dwadzieścia. Ja zdobywam czterdzieści, oni tracą dwadzieścia. Ja zdobywam pięćdziesiąt, oni tracą dwadzieścia. Wszędzie jest tak samo, tylko zdobywanie punktów jest lepsze. Dlatego tak naprawdę ja zdobywam sześćdziesiąt, on traci dwadzieścia. Jest sześć szans, można dokupić cztery. Czyli teoretycznie mogę dziesięć szans, czyli dziesięć, no razy sześć, dziesięć, no to tam sześćset jest chyba. Nie umiem liczyć matmy, nieważne. Yy, I potem on traci tylko po dwadzieścia, czyli tam minus tam czterysta chyba. A zdobyła plus sześćdziesiąt, no to jest to lepsze, no. A za niedługo już yy, będzie ten. Wojna yy, sojuszu już się skończyła. Będzie dopiero za następnym tygodniu. Co dwa tygodnie jest. Idę tutaj teraz. Aha, ja zabiłem. Nieważne. Trzeba tutaj zdobyć wszystkie zasoby, póki są. A, dobra. Ale tego nie będę robił, bo dopiero jak będą trzy. Tutaj odbieramy nagrody. No i co mogę powiedzieć? No na... Oj, oj, oj. Pyk, pyk. Dobra, zrobimy sobie tak, bo to i tak jest na Konana. Za Konana są fajne rzeczy. O, zdobyłem trzy te drogi. Teraz jakby teraz miał poziom dwudziesty trzeci, to będę miał cztery odłamki, a jak chcę zrobić właśnie pięćdziesiąty, kurde, co ja robię? E, tu. E, no tutaj jest cztery, pięć, sześć i siedem za pięćdziesiąty. No tu nawet jest po dwa. O, jeszcze tutaj jest jakby osobno. Czyli za tutaj jakby zdobędę dwudziesty piąty, to na koniec wydarzenia będę miał to. I jeszcze teraz będę miał właśnie, zdobędę to, więc za pięćdziesiąty nie to, że zdobędę siedem, siedem zdobędę, to jeszcze teraz jak ukończę pięćdziesiąty, zdobędę ten jeden, tak? Jeszcze tu jest w skrzynce dwa. Czyli naprawdę zdobywam dziesięć.
dziewięć, tak, dziesięć. dziesięć odłamków za samego Conana, no to jest coś pięknego. Tak o. Także to jest właśnie coś pięknego. Aktualnie ja mam yy, dwadzieścia dwa odłamki, tu muszę zrobić dziewiąty poziom, po tym dziewiątym poziomie będę mógł yy, przełom zrobić. Właśnie. Będę, będę potrzebował kolejne pięćdziesiąt, bo to nie jest tak, że jak tu ulepszę dziewiąty, to tu będę miał, będę mógł już sobie odpuścić. Tutaj muszę mieć szesnaście, a to jest dopiero jedno serduszko, tak? Jedno serduszko, potem drugie i potem trzecie. Pewnie będzie szesnaście, szesnaście, osiemnaście. Pewnie dobiję do pięćdziesiątki. I potem kolejne pięćdziesiąt, czyli sto odłamków legendarnego bohatera będę potrzebował. Tak strzelam, nie wiem, czy dokładnie tyle będę potrzebował, ale na pewno potrzebuję pięćdziesiąt. Plus tam jeszcze właśnie, tak obstawiam. Czyli w okolicach setki legendarnych odłamków. I będzie to spoko właśnie. Tutaj raka ulepszyłem, już mam y, pięć ulepszonych jak y, na ulepszenie, na wzmocnienie jakby. Ewolucja, o to jest ewolucja, no. Poziom ewolucji to czterdziesty, mam na pięciu, jeszcze tylko tu muszę mieć. I teraz gwiazdki muszę ulepszyć i jeszcze muszę wzmocnienie siły zrobić. Eee, gwiazdki są o tyle mega spoko, że one dają do efektu zestawu. Ja mam aktualnie zestaw poziom dziewiąty. Maksymalnie to wiadomo jest piętnasty. I to jest dla y, lwa bardzo spoko. A to tylko trzeba gwiazdki. Żeby to ulepszać, to trzeba gwiazdkować. No, a ewolucja i wzmocnienie siły to jest co innego. Także to muszę zbierać gwiazdki. Żeby zdobyć gwiazdki. O, może przetestujemy na tym. Potrzebuję mieć legendarne y, odłamki. Ja już ogarnąłem, jak, jak to działa, te odłamki. Znaczy nie odłamki, to nie są odłamki, to są już pełne y, te runy. Y, bo teraz właśnie jest tutaj ta runa, to jest jakaś inna, Herkules. A na przykład tutaj już mam jedną gwiazdkę, już tego Herkulesa nie będzie. Bo teraz potrzebuję jednego raka. Potem będą dwa i potem mogę mieć jakiekolwiek inne, jest, nawet może być rak. I potem znowu będzie dwa i będę potrzebował faktycznie raka, więc się raka nie opłaca dawać do zestawu, kiedy możesz dać inny. Bo rak tak musi być. Tak po trzy, czyli masz dwa, potem dwa plus dwa to cztery, czyli masz sześć. I potem trzy plus trzy to jest sześć, to masz dwanaście, dwanaście odłamków potrzebuję tak naprawdę.
sześć raka i sześć e, innych zostało. Żeby ulepszyć na fulla. Behemota. Mam tutaj cień, ale go na razie nie syntezuję, bo to, to będziecie wiedzieli dopiero za dwa dni, o co, dlaczego nie chcę syntezować. Tutaj właśnie będę musiał zdjąć Behemotowi za chwilę umiejętność. I teraz, może nawet teraz to zrobię, tylko niech skończy właśnie zabijać. O, prywatna wiadomość. Za, poczekajcie chwilę. Dobra. Mamy jeszcze czas. Eee, no i właśnie dzięki temu, że jest ten Conan, <laughs> są fajne właśnie rzeczy. Czyli potrzebuję sześć. I znaczy teraz stanąłem. Bohater... A, na Behemocie to odpaliłem kolejnego. Dobra, to teraz właśnie zmienię umiejętności na Behemota, bo ten Behemoth właśnie Arma posiada umiejętności leczenia. To jest gromadzenie, a tu leczenie. Ups, mi skliknąłem. Więc teraz ja powrócę do bazy. Behemoth. I teraz pytanie, który? Tu leczę sobie, nawet nie wiem po co. Bo tu jest umiejętność wzmocnienia wszystkich atrybutów, a tu jest wzmocnienie ataku. Lub będę czekał, potrzebuję jeszcze... Faktycznie, ja mogę sobie poczekać. Dobra, to nieważne. Bo, bo, bo jak odblokuję ósmą gwiazdkę, będę mógł mieć trzecią umiejętność. A za, ja za niedługo będę miał właśnie ten. Ile tu mam? A ty, to ja przecież mogę to odpalić. Jeszcze raz. Dwa razy odpalę, może uda się zdobyć Behemota. Czy tutaj się nie dało? Nie pamiętam. Ale tu się da. Tutaj odpalę chociaż pięćdziesiąt. Raz. O! Jest jeden. Pyk. O, dwa nawet. Ile mam? Kurde, mi skliknąłem znowu. Ja nie mogę się odsunąć. O, i teraz będę mógł ulepszyć? Nie, nie mogę dalej. Ile potrzebuję? Jeszcze sześć. No way.
To patrzcie. Teraz właśnie szybko sobie ulepszę. E, co ja robię? Nie, nie, nie to. Tu. E, czyli tak. O, no i zajebiście. No i fajnie. Behemota już mogę ulepszyć. Dodać gwiazdkę. Pyk. I mogę teraz tutaj dać to. Pyk, kolejne wilki. Teraz ulepszanie. No i super. No, i teraz mamy dwieście. Mm. I właśnie o to mi chodziło. Ulepszyć nie mogę. My. No cóż, szkoda, ale teraz mogę przynajmniej Conana zrobić. Wbiję do trzydziestego i to będzie tyle. Tak naprawdę. Znaczy wraz z trzydziestym, bo to jest różnica, tak. Eee, no i dzięki temu właśnie, że Agma ma to życie, to... Czy jeszcze jakieś wydarzenie było w międzyczasie? To można sobie odbierać codziennie. Spotiego, wojna zimowa. I chyba tyle, nie? Bo tutaj mówię, zakończenie talentu już nie można. Mam tysiąc sto yy, agroolitów, ale nie mogę już ich używać niestety. I to jest właśnie smutne. Ups, nie to. Nie miałem ani jednego jednego wilka czy tam zabitego. <laughs> Bo praktycznie walczyłem na... Y, y, nie w domach, w sensie nie w wilczych tronach, tylko jakby na polu już. Na zewnątrz. Polu bitwy. Tutaj, a właśnie. Osiągnąłem sto dwudzieste czwarte miejsce niestety. sto siedemdziesiąt sześć tysięcy. Tak jest spoko wynik. Patrząc na to, że w poprzedniej krainie miałem tam chyba sto coś? sto chyba pięć? Nawet nie pamiętam. No i naj setka to jest dwieście cztery. No już mi się nie chciało wbijać tego. Na następnym sezonie postaram się mieć powyżej dwustu tysięcy prestiżu. Nagrody już, które odebraliśmy. Teraz dostałem dziesięć tego. I z sojuszu dostałem czterdzieści, czyli mam sześćdziesiąt. Czyli mam w teorii trzy jakby węże. A wąż podobno jest spoko. Także tak to wygląda z perspektywy. Tu już pokazywałem. Wydarzenia, już nie ma wydarzeń. No i tyle stąd. Jednostkę odradzającą niestety nie zrobiłem tej, bo nie mamy już dostępu do niej. Też moja wina, że nie obiłem jej. Ale cóż.
Czasami tak jest. Następnej, mówię, krainie ja już powinien być silniejszy. Mam sześćdziesiąt jeden milionów, a jak wam powiem za kilka dni, to ja będę miał za niedługo tu już osiemdziesiąt na spokojnie. Kilka dni. Bo jest taki fajny plan, ale to wszystko będzie po czasie mówione. Tutaj dokończmy sobie tego Konana. Nic, nic nie piszę, dobrze. Niech to się skończy. To jest ogólnie moja farma. Niestety została obrabiona, bo zaufałem, czy nie zaufałem, bardziej chciałem, żeby taka osoba mi zaufała, która nic nie pisała, która była praktycznie tylko grała bez żadnego powodu i zapomniałem tarczę włożyć i zostałem obrabiony przez inny sojusz, który nas atakuje. No i przez to, że chciałem zauf-, chciałem, żeby tam taka jedna osoba, jest totalnie inny sojusz, to była z naszego, jakby naszego serwera, z naszej dziczy, tylko inny sojusz, a przez to, że zapomniałem włączyć tarczę, to mnie zaatakował jeszcze z innego serwera, inny sojusz, silny, i mnie obrabował. No cóż, dobra, to skończmy to i, i, i widzimy się za kilka dni. Jeżeli to oczywiście wyjdzie, to co będę chciał. No, sto sześćdziesiąt trzy tysiące, ja, ja chcę sobie ulepszyć na V I P a właśnie dwunastkę, bo mam jedenastkę. sto tysięcy potrzebuję klejnotów. Ale na razie nie chcę ulepszać, bo jak będzie wydarzenie z wydawaniem klejnotów, no to na spokojnie to zrobię, tak? Na razie trzeba czekać. Niestety. I fajne to jest, bo tutaj dostaję już legendarne odłamki, więc to jest mega spoko, a za dwunasty dostaję aż dwa. Więc to jest jeszcze lepsze. No a potem trzynasty, to jest też dwa, to jest spoko nawet. Bo tu można dostawać to? Nie to. To! Tak, to jest to. O, pięćset klejnotów dziennie. Za piętnasty poziom dostaje się dwa, czyli tysiąc klejnotów tak naprawdę. Więc to jest mega spoko. No, to by było na tyle. Tak mi się wydaje. Pomogę tutaj.
O, ale szybko poszło. <laughs> No, także widzimy się za kilka dni. O, napisać coś zapomniałem, nieważne. Widzimy się za kilka dni, bo na razie się i tak nic nie dzieje, bo jest zakończenie sezonu, to już praktycznie tylko czekamy na koniec i powrotu do pierwotnej dziczy. No, także dziękuję za obejrzenie odcinka i, i zobaczymy, co będzie za kilka dni. Mam nadzieję, że będzie to, co chcę. Te plany, które mamy w planach <laughs> z sojuszem, tam z kilkoma osobami. Na razie tego nie mogę powiedzieć, ale myślę, że będzie to mega spoko rzecz dla was, w sensie dla was, no, dla, na oglądanie. Nieważne, nie będę przedłużał, bo to nie ma sensu. Zobaczycie po prostu za kilka dni. Się powtarzam, no. Także cześć.